Witam Was bardzo serdecznie w dzisiejszym odcinku. Dzisiaj spróbuję pokonać królową tych robactw. I Jezu, tego tu jest. To nie będzie takie łatwe. Gdzie ona jest? Tutaj jest. Jest już gdzieś indziej, nie wiem, gdzie ona jest. Się to zniszczmy. Tu jest. Jest w ogóle jej bije. czterysta. O kurde, aha, dobra. Nie fajnie, nie fajnie. Na tym można wylądować. O, można. Oho. Tak nie wiem, jak stąd zejdę. Dobra, mam fiza w sumie. A! Co mi bije? Te robaki tutaj są żywe? Nie, one są tylko do, do ozdoby. Uspokój się. Dobra, leży. Zaklaguje. Będzie jeszcze we mnie spamił, nie? Jest ta pompa z takim głupą. Czy to może mi przestać lagować? Czy to może mi przestać lagować? Dobra, zaraz chwilę jeszcze raz spróbujemy. Tylko najpierw muszę naprawić lagi. Dobra, widzowie. Teraz musimy wrócić znowu chyba na, na rojowisko. Bo polecimy teraz sobie na zgubę żołnierza. Tam może będzie łatwiej pokonać tego bossa. Widzowie, jeździ pociąg? Nie. Bo tu go nie ma. A może jeździ? Nie wiem. Dobra, dobra. Jezu, to jest graczy. Wejdź. Odejdź. Odejdź. Dobra, naprawiły mi się lagi, już ich nie ma.
Co to jest? A to jest ten hammer. Znaczy nie, co ja gadam, to jest ten młot. To w sumie jest hammer, oczywiście. Tylko po angolsku. O kurde! Dobra, zobaczymy, czy on go pokona. Zobaczymy od razu, jak ta rakietnica dokładnie działa. Dobra, no nie jest aż tak dobra tego robaka, jak myślałem. Dobrze mu tak. Ciężko mnie teraz wygrać na solo, widzowie, bo wszyscy się pocą. A ja dzisiaj te trzy odcinki nagrywam w ciągu jednego dnia. Dobra, widzowie, to tyle z tego odcinka. Spróbowaliśmy zgładzić królową, ale nam się nie udało.